Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. Witajcie kochani! Dzisiaj zaczynam kolejny dzień vlogowania. Jedziemy teraz z mamami załatwić pewne sprawy urzędowe. Chodzi o mój samochód, bo ostatnio dostałam jakąś tam właśnie jakiś mandat na autostradzie. Nie wiem, o co chodzi, wszystko miałam zapłacone, ale sprawdziliśmy i się okazało, że jak kiedyś w Edirne wpłacałam pieniądze, to tych pieniędzy tam nie ma na koncie, że pan, pamiętam, że pan nie dał paragonu i chyba po prostu nam tych pieniędzy nie wpłacił. Więc nie wiem, o co chodzi, jedziemy teraz na pocztę się dowiedzieć. No i mam nadzieję, że uda się jakoś przeżyć bez mandatu. No, zobaczymy. Zabieram Was razem. Przyjechaliśmy na pocztę, czekamy. Jak zwykle na poczcie tutaj też ogromna kolejka jest, więc musimy troszeczkę zaczekać. Pytacie mnie w ogóle w komentarzach, jak się dogadują mamy. No to powiem, że niezłe z nich mam agentki. Jedna i druga mówią po angielsku, no nie jest to perfekt angielski, ale dają sobie radę, potrafią się naprawdę na różne tematy porozumiewać. No jak zabraknie słów, no to wiadomo, można rękoma wszystko pokazać, wytłumaczyć i nie ma problemu, więc ja spokojnie mogę wyjechać, zostawić je na cały dzień, one spokojnie dają sobie radę, więc ja bardzo się cieszę, że mają taki fajny kontakt, że tak na luzie, pozytywnie i no, <laughs> to jakoś tak mamy. No i teraz przyjechałyśmy, czekamy, no i potem mama będzie robiła kilka przepisów, więc pokażę Wam coś nowego. Kupujemy arbuza i melona po 10 lir każdy.
Nereye şimdi abla?
Tutaj przyjeżdżają pod dom, no nawet nie musimy tak naprawdę iść na żadny ryneczek. O. Wróciłyśmy do domu, no trochę potrwało tam to czekanie na poczcie. Nie udało się wszystkiego niestety załatwić. Okazuje się, jeszcze musimy tutaj dzwonić na różne telefony. Mama już siedziała chyba z 40 minut na telefonie, próbowała tam wyjaśnić, dlaczego ta sytuacja w ogóle zaistniała, bo tak naprawdę pieniążki były wpłacone. A chodzi tu o to, że każdy samochód tutaj w Turcji ma taką naklejkę i tam jest taki jakby kod, barcode, prawda? No i na poczcie albo w takich innych miejscach przy autostradzie na swój numer, na całą swoją naklejkę, tam się wpłaca kasę, no i potem się jedzie przez całą Turcję i oni po prostu na autostradach te pieniążki zdejmują. U mnie tam było zapłacone, ale jak ja po prostu jechałam przez te bramki, To mi cały czas pokazywało, że mam mandaty. Nie wiem dlaczego, oni jakoś to nie rozliczyli. I teraz jak weszłam, to mam 400 lir mandatu, bo jechałam przez te wszystkie bramki, mimo że miałam tę kasę. Coś tam anulowali, coś tam jeszcze za 3 dni będziemy sprawdzały. Wpłaciłam ileś tam kasy znowu na ten swój samochód, więc mam nadzieję, wszystko będzie dobrze, ale powiem tak, że mimo że ten mój turecki jest w miarę w miarę, ale ja nie dałabym rady tego załatwić, jednak to mama turecka załatwia i ona tyle czasu z tym spędza, że szok, no ale to jest biurokracja. No tutaj niestety bardzo długo to się wszystko robi. No a teraz jesteśmy już w domu i będziemy robić bardzo fajny przepis takiej bardzo zdrowej trawy, no bo jak wiecie, moja mama turecka uwielbia różne zdrowe rzeczy. Nie wiem, czy ta trawa jest w Polsce, zobaczycie, napiszę też Wam i powiem polską nazwę, więc dajcie mi znać w komentarzach, czy znacie w ogóle to. A potem na kolację, obiadu, taką późną obiadokolację będziemy robić albo lahmacuny, albo pide, ale takie zamawiane tutaj w piekarni, czyli na dzień zrobimy, zaniesiemy i zanim popływamy w morzu, nam te kolacje zrobią, ale wszystko Wam pokażę, więc dzisiaj taki trochę vlog kulinarny, trochę załatwiamy sprawę, takie bardziej luźne, nigdzie nie jedziemy, ale za kilka dni szykuje się bardzo fajna wycieczka, więc znowu zabiorę Was w bardzo, bardzo piękne miejsca. Więc no co, zabieramy się za przepis. Dzisiaj robimy sałatkę z takiej roślinki. Nie mam pojęcia, czy w Polsce to taka roślinka rośnie. Polską nazwę znalazłam. Jest to soliród zielny, bardzo zdrowe, bardzo słone. Tutaj to rośnie niedaleko morza. Będziemy to gotować przez chwilkę. Umyjemy najpierw, potem będziemy gotować w gotowanej gorącej wodzie. Soli już tutaj dodawać nie trzeba będzie. No i jak to się ugotuje, trzeba będzie to oczyścić, pokażę jak. No i dodamy cytrynę i oliwę z oliwek. Więc zapraszam w taki nowy przepis. Woda się zagotowała, wyłączyliśmy ją. No i teraz do tej zagotowanej wody trzeba włożyć te roślinki. How long they need to stay there?
5 minutes. No, na 5 minut pod przykrywką. A you are putting? A, no, będziemy gotować jednak. Nie, źle jednak zrozumiałam. Ok, gotujemy. Czyli nasze roślinki tutaj, ten soliród zielny nam się gotuje, ale tylko 5 minut. Po 5 minutach wyłączamy, no i wyciągamy.
Look at Vita. Look at.
Zobaczcie, jak te roślinki rosną w takich terenach bardziej mokrych. No, super to wygląda. Sprawdzić, czy roślinka jest gotowa, ugotowana. O, w taki sposób trzeba pociągnąć. I tutaj, o, nam się zadymiło. Nie wyszło, no to spróbujemy jeszcze raz. Żeby zobaczyć, czy roślinka jest gotowa, trzeba właśnie tak pociągnąć. O, to jest właśnie, tak będziemy ją oczyszczać. Teraz ugotowane roślinki przekładamy do zimnej wody. No i będziemy je tutaj oczyszczać, bo jak widzicie, tutaj jest taki w środeczku bardzo twardy, tak jak korzonek, nie? Jego się nie je. Je się tylko te, no jest specjalna taka technika, jak to łatwo oczyścić, no to zaraz Wam pokażemy. Ściągać. Tutaj, o, ściskamy tutaj i ciągniemy, o tak, gotowe. Ja mogę to wziąć, o, zaciskamy jednym palcem, drugim ściągamy. Zaciskamy, ściągamy. Zaciskamy, ściągamy. Tutaj, o, zaciskamy i ściągamy. O, w taki sposób. No już trochę bliżej pokazać, jak ja tutaj ściągam. Te się nie ściągają. O, tutaj zaciskam i ściągam. Like push and make like this. Push and make like this. Sok z cytryny ląduje na naszej trawie. No i teraz jeszcze trochę oliwy z oliwek i sałatka gotowa. Smacznego! Dzisiaj na obiad będziemy robić wegetariańskie lahmacuny. Lahmacun to jest taka jakby cieniutka pizza turecka tradycyjna. Jak już powiedziałam, to będzie wegetariańskie danie, bo mama nie je mięsa i my też tak mniej jemy. Więc do tego nam będą potrzebne papryki. To są papryki słodkie, czerwone, zielone, do tego pietruszka, pomidory, sól, pieprz czarny i ser żółty.
Wszystko zetrzemy, to zetrzemy na tarce, to pokroimy, zaniesiemy do pobliskiej piekarenki i tam nam upieką. Czyli tej podstawy do lahmacunu nie będziemy robić, tam mają specjalny piec, więc raz, dwa i kolacja będzie gotowa. Wszystkie składniki kroimy na bardzo drobne kawałeczki. Teraz ląduje pieprz czarny. Jak widzieliście, poszły wszystkie warzywka, ser żółty. No i teraz jeszcze trochę soli. No i nasza mieszanka na lahmacun wegetariański gotowa. Idziemy do piekarni. Jest ta piekarnia. No i tam właśnie panowie robią, nie wiem czy widać, słabo widać, robią lahmacuny. Chłopak zabrał, no i nie wiadomo, będą albo lahmacuny, albo pide, jakim się uda. No idą nasze dania. Nie wiem, co to będzie. No. Nieźle tutaj dają, nie? W gazetach? Nie, nie w gazetach. What is it? <gasps> O, pide. Çok güzel.
Yanlış mı?
Çok iyi. Bizim. <laughs> Teşekkür ederim. Jesteśmy już po kolacji. Idziemy teraz według naszego rozkładu. <laughs> Jak zwykle po kolacji idziemy popływać. No czasem kolacja jest później. Mamy już poszły pierwsze, ja tutaj z tyłu. Jest wiatr, więc będzie zaraz wiało. Będę chowała telefon. No, miałyśmy dzisiaj taki fajny, fajny dzień. Dzisiaj jest bardzo gorąco, ale na szczęście jest wiaterek, więc nie potrzeba żadnej klimy, w domu jest do wytrzymania, ale ogólnie poprzednio to w ogóle była bardzo fajna pogoda, bo cały dzień nie było aż tak gorąco. Dzisiaj jakoś tak przegrzało. No i tak mijają te nasze dni tutaj bardzo sympatycznie. Cały czas, jak widzicie, <laughs> odpoczywamy, mamy bardzo się cieszą, bo tak naprawdę moja mama turecka po raz pierwszy tutaj do nas przyjechała, moja mama też, więc bardzo im się podoba. No i co, idziemy pływać?
Zabieram Was trochę do wody. Mamy bardzo ciepły wieczór. Woda jest po prostu <laughs> jakbym brała kąpiel w wannie. Powietrze 29 stopni. Pływamy tutaj. Dzisiaj fale są takie spokojne. No i zobaczcie, jak fajnie zachodzi słoneczko. Sporo jeszcze osób jest tutaj pływających, znaczy stojących, nie pływających. Jest godzina, która tutaj mamy zegarek, jest godzina 19:30. A wzięłam telefon tutaj na jak to się mówi, jejciu, jak mi wyskakują w ogóle słowa. <laughs> No, telefon tutaj mam na takim, jejciu, co ci mu, na kijku, tak? No, czy na kijku, jejciu, wszystko zapominam. Na selfie, tak? Na selfie tym sticku, o, nareszcie. No, a w ogóle, słuchajcie, zamówiłam w internecie taki plastikowy, taką reklamówkę plastikową, wodoszczelną i niedługo ma przyjść, więc niedługo zabiorę Was pod wodę, bo spokojnie mój telefon jest wodoszczelny, ale nie można go wkładać do słonej wody. A więc w tej reklamówce będę mogła nurkować, snurkować i pokazywać Wam kraby, ryby, w ogóle jak wygląda dno tutaj pod wodą, więc bardzo się cieszę. Już się nie mogę tego zakupu doczekać i niedługo Wam razem będziemy snurkować, więc bardzo, bardzo czekam. No i tyle chyba, kochani. Ten vlog będzie taki króciutki, trochę kulinarny, trochę taki właśnie tutaj z nadmorza, a następny chyba już będzie jakiś wycieczkowy, więc co? Życzę Wam miłego oglądania. Dziękuję, że jesteście u mnie na kanale. Miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Kanka beni de boğuyorsun, Allah cezanı vermesin. Kendinle beraber beni de götürüyorsun ya.